Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. W drugiej kolejce Betclic trzeciej ligi grupy trzeciej nasza drużyna wyjechała na blisko 500-kilometrowy wyjazd do Gorzowa Wielkopolskiego, by zmierzyć się z tamtejszą Wartą. Ten skrót zrealizowany dzięki uprzejmości gospodarzy, którzy wyrazili zgodę na wykorzystanie materiału, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Przechodzimy już do meritum, czyli do składów obu drużyn na ten pojedynek. Zaczynamy od ekipy gospodarzy, czyli Warty Gorzów Wielkopolski. Jedynka Smuk, 4 Skrzyniak, 6 to Lewandowski, 7 Gardzielewicz, 8 Markel, 13 Orzechowski, 16 Mroczko, 17 Setla, 19 Roszak, 20 Majerczyk i 47 Maćkowiak. Trenerem gospodarzy jest pan Paweł Posmyk. Podlesianka 33 Lipiec, 5 Wacławski, 7 Nowotnik, 8 Grzeszczyk, 10 to Paszek, 18 Winiarczyk, 23 Rosiński, 24 Żemła, 30 Jarnot, 69 Kunka i 77 Niesyto. Trenerem Podlesianki oczywiście Dawid Bremer. Sobotnie spotkanie rozpoczynają gospodarze. Podlesianka na ten mecz wyjechała już w piątek i to nasza drużyna już w drugiej minucie zagroziła bramce Warty. Sędzia odgwizduje jednak przewinienie Jacka Jarnota, chociaż jak widzimy, to zawodnicy gospodarzy wpadli na siebie. Trudno tutaj obwiniać Jacka Jarnota. No mamy wątpliwości co do słuszności podjętej decyzji. Warta wychodzi ze swoją akcją, ale doskonały odbiór Bartosza Nowotnika. Łukasz Grzeszczyk, kółeczko z piłką naszego zawodnika. Piłka zagrana do Niesyto, jest tutaj Daniel Paszek. Paszek na lewą stronę. Winiarczyk, dośrodkowanie w pole karne. Skaczą tam gospodarze, jeszcze uderza Daniel Paszek. Dobra decyzja. Nieco gorzej z wykonaniem, ale dobry początek meczu w wykonaniu naszej drużyny. 20 minuta. Warta przy piłce. Majerczyk jednak fatalnie tracił piłkę i podaje wprost pod nogi Daniela Paszka. Ten rozpędza się. Paszek na 13 metrze uderza na bramkę i 1-0 prowadzi Podlesianka. Premierowe trafienie naszej drużyny na boiskach Betclic trzeciej ligi. No doskonałe zachowanie popularnego Pacha, który wziął całą akcję na siebie i skutecznym strzałem wykończył tą akcję. A to już minuta 22. Dośrodkowanie w pole karne. Pierwsza próba Warty, ale doskonale broni Wiktor Lipiec. Żemła. Piłka do Niesyto, ten do Rosińskiego, ale trafił w naszego zawodnika. Podlesianka jednak cały czas przy piłce. Ponownie Marcin Rosiński już w polu karnym. Na obieg pokazuje się Niesyto. Rosiński jednak strzela, trafił wprost w Maćka Niesyto. No szkoda, bo tutaj pachniało drugą bramką dla Podlesianki Katowice. Minuta 26. Jesteśmy w obrębie pola karnego Podlesianki.
Ładnie teraz pograli gospodarze. Gardzielewicz zagrywa do Adriana Marchela, ten uderza na bramkę. Nie musiał jednak interweniować Wiktor Lipiec. Minuta 34. Przemysław Żemła. Piłka na Jarnota, który ładnie się zastawił. Jarnot w polu karnym, wypychany jednak. Zagranie do Macieja Niesyto, poradził sobie z Piotrem Majerczykiem. Dośrodkowanie. Wybija to Mroczko, jeszcze jest Daniel Paszek. No zamieszanie pod polem karnym gospodarzy. Grzeszczyk do Niesyto, Niesyto. Na piąty metr był tutaj Marcin Rosiński, ale nieczysto trafił w piłkę. No ale naprawdę świetne te pierwsze fragmenty meczu w wykonaniu Podlesianki Katowice. Do przerwy prowadzimy 1-0. A to już druga odsłona i atakują gospodarze. Uderzenie Adriana Marchela. Dobra próba, ale pewnie łapie też Wiktor Lipiec. 70. minuta. Faul teraz w środkowej strefie boiska Macieja Stachonia i sędzia odgwizduje rzut wolny. Gospodarze będą mieli okazję do posłania piłki w pole karne. Tak też się dzieje. Dośrodkowanie, wyskakuje tam Szymon Mroczko i mamy wyrównanie. Gospodarze stwarzają sobie tak naprawdę pierwszą groźną sytuację i piłka zameldowała się w siatce bezradnego Wiktora Lipca. No i w Gorzowie znowu mieliśmy remis. 20 minut do końca tego spotkania. 76 minuta. Kapitalny odbiór Marcina Rosińskiego, świetna wymiana piłki z Grzeszczykiem. Ten od razu posyła piłkę na lewą stronę boiska. Tu jest Oleksij Siwcew. Piłka do Rosińskiego, jest jeszcze Bartosz Nowotnik, piłka na lewej nodze, czyli tej dominującej naszego zawodnika, ale przeniesiona jednak nad poprzeczką. 80. minuta, rzut z autu dla drużyny gospodarzy. Wygrywa głowę Przemysław Zdybowicz, a piłka posłana jest za plecy naszej dwójki obrońców Żemła i Kunka, naprzeciwko nich Karol Gardzielewicz, który sobie poradził. Płaski strzał i niedowierzanie w Gorzowie Wielkopolskim. Warta wychodzi na prowadzenie, chociaż nie ma co ukrywać, że to nasza drużyna była w tym meczu po prostu zespołem lepszym. Skuteczniejsi byli jednak gospodarze. No i to oni na 10 minut przed końcem mogli dopisywać sobie 3 punkty w ligowej tabeli.
Derbów miasta Gorzowa. Pojedynek Stilonu Gorzów z Wartą.
Podlesianka w ostatnich minutach podkręciła jednak mocno tempo. Piłka na prawej stronie boiska, Rosiński do Grzeszczyka, ten zgrywa do Miłosza Krzaka, uderzenie na bramkę.
Przeniesione jednak nad poprzeczką, no ale dobra próba gości, żeby tutaj ponownie doprowadzić do wyrównania. Kolejne sekundy upływały pod dyktando Podlesianki. Winiarczyk w pole karne, skacze tam Krzak, wygrywa głowę i jest faulowany przez swojego rywala. No naszej drużynie należał się ewidentny rzut karny trafiony w twarz Miłosz Krzak. Sędzia jednak gry nie przerywa. No nie ma tutaj innej możliwości niż podyktowanie jedenastki dla przyjezdnych. To już ostatnie sekundy tego meczu. Uderzenie głową po dośrodkowaniu z rzutu rożnego strzelał Alan Lubacki. Piłka nie trafiła jednak w światło bramki. Nasza drużyna do ostatnich minut próbowała wyrównać stan tego meczu. Sędzia jednak i w tej sytuacji nie zdecydował się na wskazanie wapna i to gospodarze mogli cieszyć się z końcowego triumfu. To był nasz dobry występ, nie mamy się czego wstydzić, no ale niestety po raz drugi w tym sezonie schodzimy z boiska jako pokonani. Szansa na odkucie się już w najbliższą sobotę. Na Sołtysią przyjeżdża Górnik Polkowice, a mecz zaplanowano na godzinę 17. Serdecznie zapraszamy.
Że byliście razem z nami i zapraszamy na kolejne mecze. Już za tydzień derby miasta Gorzowa, czyli